Witajcie kochani w wakacyjnym odcinku Q&A, czyli z pytaniami od widzów, tak jak już zapowiadałam. I zacznijmy. Jestem chora w wakacje, ale to już druga sprawa i zacznijmy. Ewa Peplińska zapytała, kto zainspirował Cię, by kręcić na YouTubie? Na YouTubie nikt mnie nie zainspirował, sama się zainspirowałam, dlatego że kiedyś na moim telefonie nagrywałam taką serię, ona się nazywała Wymyślam jedzeniem i tam na przykład mieszałam chrzan z na przykład z cukierkami albo ketchup i później to jadłam. Pytanie też od Ewy. Zróbcie jajeczny challenge. Niedługo właśnie zapowiadamy taki challenge, na pewno pewnie zrobimy. Na naszym kanale na pewno się pojawi. Czy masz jakieś pasje poza YouTube'em? Mam pasję. Moją pasją jest tańczenie. Kolejne pytanie. Twoja ulubiona youtuberka, youtuber? Moją ulubioną youtuberką na pewno jest... Oglądam. Ja nie mam ulubionej youtubera albo youtuberki. Oglądam bardzo często Little Monster 96. Oglądam też czasami Banshee. Oglądam też Agnieszkę Grzelak. Oba kanały. A Jay Dąbrowski. Kolejne pytanie też od Ewy. Z jakich wyjazdów będą vlogi? Wyjazd, nie powiem teraz z jakich wyjazdów, ale będzie to z wyjazdu wakacyjnego, na którego pojadę już niedługo. Teraz takie krótkie pytanie Ewa mi zadała. Na przykład zima czy lato? Zima. Po pierwsze, że mam wtedy urodziny. Po drugie, że w lato mi jest bardzo gorąco i wtedy nie mogę wytrzymać, a w zimę jak mi jest zimno, to wtedy coś tam robię i mi jest ciepło. Słodycze czy owoce? Owoce. Psy czy koty? Chyba psy, chociaż bardzo też kocham koty, bo mam koty i psy, więc... Ale chyba psy bym wybrała. YouTube czy Facebook? Chyba YouTube. Ale lubię też Facebook. Wieczór czy poranek? Chyba poranek. Książki czy filmy? Filmy. Rower czy rolki? Rower. Słońce czy deszcz? Słońce. Jaki sport uprawiasz? Sportu takiego, że coś, chodzę na jakieś zajęcia. Gram we wszystkie sporty takie dla zabawy, dla relaksu, dla takiej rozrywki. Ale nie mam takiego, który chodzę na zajęcia jakieś, nie chodzę na zajęcia sportowe i gram jakoś, tak sobie radzę w każdym jakimś sporcie.
Trzy największe marzenia. Pierwszym marzeniem to jest, żeby mieć dużą, kochającą się rodzinę. Drugie marzenie to, żeby być zdrowym przez całe życie, żeby żadnej takiej dużej choroby nie mieć. I trzecie, żeby mieć wokół siebie dobrych ludzi, żeby ludzie nie byli dla siebie źli. I tak. Jaki jest Twój ulubiony przedmiot w szkole i kim chcesz być w przyszłości? Ulubiony mój przedmiot w szkole. Ja idę teraz do czwartej klasy i w 1-3 klasach miałam przedmioty jak język polski, matematyka, WF, angielski i religia. Żadnych innych przedmiotów nie miałam, ale jeżeli miałabym wybierać, to jednak bym wybrała religię i język polski. Na pewno bym nie chciała mieć pracy i zawodu z przedmiotami ścisłymi, bo do tego może i bym jakoś podeszła, ale nie jestem, żebym miała się czuć dobrze, to w takiej pracy bym się jednak nie czuła dobrze. Lepiej mi jednak idzie z przedmiotów humanistycznych i w takim kierunku bym chciała iść. Ewa Peplińska również i Czarna Mamba zapytały obie, czy twoja siostra założy kanał? To pytanie było chyba powtarzane kilka razy i to pytanie odpowiem. Moja siostra na razie nie jest tak, że chciałaby już, planuje i wszystko ma zaplanowane, ale powiedziała, że może kiedyś, może niedługo by założyła. Ewa Lewkowska zapytała, co uważasz o malowaniu się nastolatek? No, że ja mam już taką nastoletnią siostrę, to trochę o tym wiem. I jeżeli chodzi o malowanie się nastolatek, to jestem raczej na nie, dlatego że jeżeli dziewczynki w wieku 14, 15, 16 lat mają ładną cerę i nie potrzebuje tego, a jednak się malują, to dla mnie jest to troszeczkę takie dziwne, że dziewczynki, rozumiem takie jak rzęsy, albo brwi sobie przyczesać, albo jakieś pomadka na usta, ale nie żeby jakiś podkład albo puder, nie, raczej jestem na nie. Tatiana Szwed zapytała, jak Julka nazywa się na Instagramie? Tutaj się wyświetli, jak Julka nazywa się na Instagramie. Dominika Czery zapytała, czy ty i Julka nagracie Yoga Challenge? Ja i Julka, czy nagramy Yoga Challenge? Nagrywałam już z Martynką Yoga Challenge i po jakiejś dłuższej przerwie może nagram z Julką Yoga Challenge. Bańki czy śnieg? Śnieg. I kolejne, pies czy kot? Pies, bo już na to przed chwilą odpowiadałam. Mielnik zapytała, czym nagrywasz? Nagrywam na zmianę albo iPhone'em 6, albo Nikonem D5300. Czy założycie wspólny kanał? Czyli ja i Julka założymy wspólny kanał.
Myślałyśmy o tym i może niedługo taki kanał się pojawi. Dlaczego zaczęłaś nagrywać? Chciałam spróbować zobaczyć, jak mi by to wyszło, nagrywać, jakby osoby i ludzie na to zareagowali. I dzięki Wam mam te kilkadziesiąt subskrypcji. Czy ja też bym mogła zacząć nagrywać? To jest do Ciebie świat należy i Ty byś, jak masz taką potrzebę, to oczywiście nie zabraniam Ci tego i jak założysz kanał, to koniecznie mi o tym powiedz, bo chętnie zasubskrybuję Cię. Little TV zapytała, w jakim programie przerabiasz filmiki? W iMovie. Martyna Romanek zapytała, należycie do jakiegoś fandomu? Nie. Czy nagracie Baby Food Challenge? Oczywiście nagramy. Jeszcze Dorotes S zapytała, tak jak w formie takiego jakby to czy to. Trampolina czy basen? Basen. Książka czy film? Film. Siostra czy brat? Siostra, bo nie mam brata. Więc nie wiem. Ale raczej siostra. Słońce czy... Słone czy słodkie? Zaliczam chyba do słonego bardziej. Telefon czy komputer? Trudno to powiedzieć. Chyba bym wybrała telefon. Szkoła czy wakacje? Wakacje. Nuda czy dużo pracy? Chyba nuda. Chociaż jak mam tak dużo na głowie, to raczej nie, ale bym wybrała raczej nudę i po jakimś czasie sobie po prostu coś do głowy jakby domyślić, ale dużo roboty to raczej nie, bo się szybko zmęczę. Gry komputerowe czy planszowe? Gry komputerowe. I Dorotes napisała, pozdrawiam, też Cię bardzo serdecznie pozdrawiam. I dużo osób zapytało, czy zrobisz What's My Phone? Na razie nie zapowiadam tego filmiku, dlatego że ja już mój telefon ma dość długo i zbyt z telefonu na razie nie korzystam, więc jak będę zmieniała, to pewnie nagram. Ile masz lat? To też pytanie się dużo razy zdarzało. Mam 9 lat, idę teraz do czwartej klasy, idę rok, jestem rok młodsza. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję, że zadaliście tyle pytań. Niedługo zbliżamy się do 100 subskrypcji, za co bardzo z całego serca Wam dziękuję. Ogłoszę też konkurs, który niedługo się na moim kanale pojawi. Zasady konkursu. Niedługo kończy się też seria książki pod tytułem Tom 1, więc Piszcie na dole, jaką serię mam może nagrać, albo proponowaliście by i jeżeli będzie bardzo dużo pytań i będzie na tym filmiku będzie 25 łapek w górę, nagrywam kolejny film z serii Q&A, pytania od widzów, ale to już zależy od Was i musicie wtedy, jeżeli będzie 25 łapek w górę, i na dole też zadajcie komentarze i w komentarzach pytania i wyzwania, co będzie też nowe. Pytania i wyzwania. I widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!
To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję, że zadajecie pytania i radzę, żebyście... Radzę! Dziękuję za oglądanie. Weź. Jestem troszeczkę chora, więc już... Dobra.
3, 4, przerwa.
Nie! No Magica! Nie tak mocno! Trudno. Weź nie tak mocno, bo będę czerwona. Trudno. 3, 4, może niedługo by założyła kanał. Patrz na czarny punkcik na aparacie.
Dobrze. To już jest okej, ale mówię na przyszłość.
Lewkowska?
Lewkowska. Lewkowska, no. 3, 4, przerwa. Jeszcze raz.
Daria Lewkowska zapytała, co uważasz o
Lewkowska? A, dobra. Jeszcze raz.
Daria Lewkowska.
Dobra, czekaj, 3, 4, przerwa.
Daria Lewkowska.
Daj, co? 3, 4, przerwa.
Daria Lewkowska. Bo zaraz to pokażę. Dobra! Dobra.